Jakby tornado przeszło. Zobaczcie.
Czy w punktach szczepień mamy przyjmować leki, które pacjent zostawił jako niedopite syropy? Mamy zbierać butelki po piwie tam, gdzie robimy w warunkach aseptycznych leki oczne?
Jeśli myśleliście, że przyczepione na stałe nakrętki są uciążliwe, to nie martwcie się. Od października wchodzą nowe unijne przepisy związane z oddawaniem butelek. Czy to oznacza, że zaczniemy kupować w aptekach butelki po piwie? Dowiecie się za chwilę. Jesteście na kanale Kto Wygrał. Kliknijcie łapkę w górę i strzelcie suba. Zrobione? To lecimy z tematem. Unia Europejska nie przestaje zadziwiać nas swoimi pomysłami. Dopiero co wprowadziła nakrętki, których nie da się odczepić, a już postanowiła wziąć się za całe butelki. A wiecie, czym ten genialny pomysł będzie skutkować? Tym, że kiedy się rozchorujecie i pójdziecie do apteki po jakiś syrop, to dostaniecie go w butelce po piwie. Przynajmniej tak mówi ten pan.
Przyznam szczerze, że słabo znam się na systemie kaucyjnym, ale jestem zdumiony tym, co tutaj słyszę. Przed chwilką usłyszałem, żeby nie wyłączać aptek, bo to będzie nisza. No więc, szanowni państwo, ta nisza to jest 12 tysięcy podmiotów, z których 10 tysięcy ma aseptyczną recepturę. Mamy zbierać butelki po piwie tam, gdzie robimy w warunkach aseptycznych leki oczne? Mamy dzisiaj przyjmować butelki z niedopitymi syropami, skoro od dziesiątek lat obowiązują przepisy, które mówią, że lek, który pacjent kupił i się rozmyślił, nie może do apteki wrócić? Mamy 2,5 tysiąca punktów szczepień. Czy w punktach szczepień mamy przyjmować leki, które pacjent zostawił jako niedopite syropy? Butelki po piwie? Szanowni Państwo, to w ten sposób możemy stwierdzić, że niszą jest dzisiaj szpital czy gabinet lekarski. Mówimy o niewielkiej grupie produktów, które apteki jako podmioty powinny zostać, szanowni państwo, wyłączone, dlatego że dzisiaj mamy kolizję kilku ustaw. Jeżeli dzisiaj mielibyśmy wprowadzić ten system w aptekach, musimy zmienić prawo farmaceutyczne w zakresie zwrotu suplementów do apteki. Powtarzam, nowe, zakupione produkty nie mają prawa wrócić, jeżeli pacjent dostał paragon do ręki, a lek nie został sfałszowany lub błędnie wydany. Musimy zmienić ustawę refundacyjną, ponieważ gdyby którykolwiek z tych produktów został objęty refundacją, to apteka ma karę w wysokości do 5% rocznych obrotów za naliczenie jakiejkolwiek innej opłaty niż sztywna cena urzędowa. Musimy zmienić rozporządzenie w sprawie lokalu aptecznego i pomieszczeń, które wchodzą w skład lokalu aptecznego, gdzie my od lat się dobijamy o pomieszczenia na opiekę farmaceutyczną, a teraz mamy stworzyć magazyn na zużyte butelki. Musimy zmienić pomieszczenie w sprawie, rozporządzenie w sprawie ogólnych warunków prowadzenia apteki. Czy Państwo zdają sobie sprawę z tego, że robimy to dla kilku syropów? Mamy zmienić to wszystko, stworzyć za wiele milionów system w aptekach. Kto ma za to zapłacić? Pacjent?
Ja naprawdę jestem zwolennikiem czystej Odry na zakręcie i czystych Tatr. Ale wyobrażacie sobie Państwo, że ktoś dzisiaj na oddział chirurgiczny przynosi stare butelki po piwie? A Państwo chcecie to zrobić w miejscu, gdzie my robimy leki aseptyczne dla dzieci?
Nie jest to do końca prawda, bo jak samo GOV przekonuje, nowa ustawa nie dotyczy leków ani suplementów. Tak więc proszę pana, aby pan zaczął choć trochę myśleć, bo mogą być ludzie, którzy w to uwierzą. Swoją drogą ciekawe, że wprowadzenie tych zmian trwa już kolejny miesiąc, a dopiero zaczęło się o nich jakkolwiek mówić. Ale od początku, o co w ogóle chodzi? Od października wchodzi nowy system kaucyjny, który będzie nas zmuszać do oddawania butelek. Po co? No a na czym Unii Europejskiej zależy najbardziej? Przecież nie na zbrojeniu, tylko na klimacie. Ogólnie będzie wyglądać to tak. Kupujesz napój, niezależnie od tego, czy to w puszce, czy butelce plastikowej lub szklanej, będziesz musiał szukać konkretnego automatu do ich wyrzucenia. To znaczy musisz, jeśli nie chcesz stracić kasy. Tak, dobrze słyszycie. Od teraz napoje, które będziecie kupować, będą mieć dodatkową opłatę za opakowanie. Albo inaczej, bo nie chcę was zmylić. Opłata jest dodatkowa, ale wpisana już w koszt produktu. Cena napoju pozostanie ta sama. Kaucja to dodatkowa opłata zwrotna. Tyle dobrego, że nie jest to kolejny podatek, a opłata zwrotna. Dostaniesz swoje pieniądze z powrotem zaraz po tym, jak wrzucisz swoje opakowanie do automatu. Przynajmniej teoretycznie, bo taki system wszedł już do innych państw Unii Europejskiej i wiele osób pokazało już, że często nie działa. Wielu ludzi się skarży na to, że te automaty bardzo często po prostu nie działają. I jako urządzenie, i jako mechanizm. Bywa tak, że zapychają się przez ilość wyrzucanych butelek i nie przyjmują kolejnych. A co wtedy? Musisz szukać kolejnego. Idziesz wtedy przez pół miasta, mając nadzieję, że kolejny będzie działać. Kolejnym problemem jest to, że gdy są puste, to automaty nie wydają pieniędzy. Tak po prostu. Zacięła się i tyle, twój problem, głupi Polaku. Swoją drogą ciekawe, jak Ursula von der Leyen sobie to wyobraża. Że ktoś codziennie po 8 godzinach pracy będzie wychodzić z domu tylko po to, żeby iść szukać pustego automatu? Mówię codziennie, bo przecież nikt nie będzie paradować z 20 butelkami po całym mieście. Przecież to wygląda idiotycznie. Zwłaszcza, że wiecie, w takim małym mieście, znając nasz rząd, to pewnie postawią jeden automat i ludzie będą do niego stać w gigantycznych kolejkach, a do tego będzie non-stop przepełniony.
Ale z drugiej strony znamy już problemy z innych państw o zapchanych automatach czy też automatach bez pieniędzy, to można zawczasu zastanowić się nad tym, jak temu zapobiec. Nie ma co się oszukiwać, sam zamysł jest naprawdę dobry. Czyste ulice to przecież same plusy. Automaty na plastik to świetny kierunek. Jeśli będą dobrze zaprojektowane, łatwo dostępne i uczciwie działały, ludzie będą z nich korzystać. A wtedy będą musiały pojawić się osoby, które będą zajmować się ich obsługą. Wiecie, ktoś, kto będzie zajmować się odbiorem śmieci i ktoś, kto będzie zajmować się serwisowaniem automatów. Być może dojdzie obsługa infolinii, dzięki której prace będą mogły znaleźć kolejne osoby. Jeśli każde miasto będzie się tym osobiście zajmować, to tylko przyczyni się do jego rozwoju. Skorzysta więc na tym każdy. Grunt, by zostało to wprowadzone z głową. System kaucyjny może okazać się czymś naprawdę dobrym i jeśli tak będzie, to czemu by nie pójść krok dalej? Taki system spokojnie można byłoby też rozszerzyć o makulaturę. Skoro i tak mamy uczyć się nowego systemu, to warto myśleć szerzej i przyszłościowo. A każdy z nas pamięta czasy, kiedy surowce można było sprzedawać na skup. Oczywiście rozumiem, że będzie to jedynie zwrot wcześniej zapłaconych pieniędzy, jednak znam ten system z Niemiec i przypadł mi do gustu. Patrząc na to, że kraje Zachodu od lat mają to u siebie wprowadzone, a my dopiero się za to zabieramy, możemy to zrobić nowocześniej i lepiej. Tak jak już powiedziałem wcześniej, wielu Polaków zauważyło ten system już na początku lat 2000 w Niemczech czy Holandii. System ten został stworzony, aby ograniczyć zaśmiecanie i podnieść poziomy recyklingu zgodnie z unijną dyrektywą o odpadach opakowaniowych. Rząd sięgnął po twardą kaucję, gdy nie udało się utrzymać wysokiego udziału opakowań wielorazowych. Automaty miały uporządkować strumień zwrotów i wesprzeć gospodarkę obiegu zamkniętego. Po tym jak Niemcy wprowadzili kaucję, ułatwiło to techniczne i finansowe rozliczenia między producentami i sieciami, a automaty stały się standardem w supermarketach. I jak chce się znaleźć problem, to się go zawsze znajdzie. Z jednej strony system ograniczył ilość wyrzucanych butelek, z drugiej ludzie mają pretensje, że nie ograniczył produkcji plastiku. No ja was kurwa przepraszam bardzo, ale nie widzę tego, że miałbym kupować oranżadę Helenę w papierowej butelce. I ja wam powiem mordeczki, że tutaj nie chodzi unijnym urzędnikom o tę całą ekologię. Bo chyba nikomu nie muszę mówić, z czego się robi plastik, no zazwyczaj z ropy naftowej i gazu ziemnego, czyli ze wszystkiego tego, od czego jesteśmy uzależnieni od innych państw.
No niestety z zielonej energii nie pozyskamy plastiku, a uzależnienie od nie do końca przychylnych nam krajów sprawia, że musimy wpaść na inny, lepszy pomysł, aby ograniczyć produkcję plastiku z tych surowców. Dlatego rośnie udział biotworzyw i surowców z recyklingu. I chuj ich obchodzi planeta, bo to nie o nią chodzi. Chodzi o to, komu musimy się kłaniać, żeby te surowce zdobyć. Oczywiście byłoby świetnie nie być zależnym od innych krajów, więc wpadli na pomysł z wiatrakami i innymi ekoguwnami, stąd te papierowe słomki czy słomki z makaronu. Paranoja w chuj, a jeszcze jebią nam imigrantami i nasze ulice będą wyglądać jak w Niemczech i wtedy automaty nie pomogą.
Zobaczcie, co się tu dzieje. To jest wszystko, ale to jest pikuś. Zaraz wam pokażę. Zatrzymałem się tu. Mimo że jestem spóźniony do pracy, ale nie mogłem przejechać obok tego obojętnie. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. Nie? Przecież to jest jakaś masakra. Tu jest wszystko. Od części samochodowych. Tu jest wszystko. Nie wiem, co to było, ale to jest jakby tornado przeszło. Zobaczcie.
A wy co o tym wszystkim sądzicie? Podoba wam się nowy pomysł Unii Europejskiej, czy pozostaniecie przy swoich starych nawykach i dalej będziecie wyrzucać plastikowe butelki do zwykłych śmietników? Koniecznie napiszcie w komentarzu. Byliście na kanale Kto Wygrał? Więc koniecznie zostawcie suba. Nie zapomnijcie też o lajku. Ja się z wami żegnam, widzimy się niedługo, na razie.